Pięknie. Jesteście młodzi i powinniście ten czas wykorzystać. A młodość jest po to, żeby się także wyszumieć, wybawić i cieszyć życiem, bo po to jest młodość. A starość potem zazdrości i wspomina z łezką wokół te piękne czasy. A więc, kochani, bawcie się dobrze, rozgrywajcie wszystkie turnieje uczciwie i sprawiedliwie. Niech wygra najlepszy, bo tu już widzę, że się P Z P N mały zawiązał z piłką nożną, więc mam nadzieję, że to będzie wszystko e, uczciwie, wszystkie nasze zawody, ale żarty na bok. Uważam nasze trzecie, dobrze mówię, trzecie juwenalia za otwarte.
Ale zacznij.